Dziś pokażę Wam. Zamiast wiertła użyję takiego specjalnego przyrządu nawiertaka. To jest nawiertak dwa i pół. Montuję go normalnie do wiertareczki ręcznej. Zaciskam. I potrzebuję otwór szóstkę, także będę wiercił nim, aż zrobię sobie teraz punkt. Pędzelek zawsze w pobliżu. Kropelkę posmarujemy, ale zamknięte, żeby, zamknięte, żeby się, jak się przewróci, żeby się nie wylało. Jeszcze się nie chce lać. O. Teraz. I teraz będziemy sobie wiercić. Nawet najlepsze wiertła przy wiertarce ręcznej nie będą tak szybko wierciły jak właśnie nawiertakiem. Także dla początek, czy tam jakieś takie krótkie otwory, to można sobie wiercić nawiertaczkę. Dziękuję.